Szanowni Państwo, mój krótki komentarz w trakcie wyborczy. No nie, nie zdarzyło się jeszcze, żeby moja, przepraszam za brak skromności, ale nie zdarzyło się dotąd, żeby moja prognoza się nie sprawdziła. Pamiętam pierwsze wybory, w których uczestniczył prezydent Duda, znaczy kandydat na prezydenta Duda, Andrzej Duda i pan Bronisław Komorowski. Pamiętam tę pychę w sztabie Bronisława Komorowskiego, no i wtedy występowałem, już nie pamiętam, albo w Polsacie, albo w Superstacji i na, na trzy miesiące prawie przed wyborami mm, powiedziałem, że niestety mm, to się jest, widzę bardzo słabą kampanię pana Komorowskiego i e, widzę ewidentnie, że wygra e, pan Andrzej Duda. Mm, I z dużą niechęcią, ale złożyłem na antenie na trzy miesiące przed wyborami gratulacje jako pierwszy Polak, gratulacje dla Andrzeja Dudy. Chociaż no to nie był mój kandydat nigdy. Ja pamiętam wypowiedzi ekspertów wtedy, jak, jak zaraz po mnie eksperci z Uniwersytetu Warszawskiego, eksperci z Uniwersytetu Krakowskiego, jakiś pan, pan Oczko, Oczkoś, no wszystko jedno, z taką satysfakcją na twarzy mówili, no Tymochowicz się skończył. Tymochowicz się skończył, widać, że nie ma, nie ma kompetencji. Przecież Bronisław Komorowski ma siedemdziesiąt siedem procent poparcia. No, także to teraz widzimy, ile ten ekspert Tymochowicz jest wart. Ci sami eksperci, proszę Państwa, wcześniej, kiedy Palikot miał zero przecinek jeden procent poparcia, mówili, Tymochowicz się skończył. To co on, co on wygaduje? Że on wprowadzi Janusza Palikota do parlamentu? Przecież nie ma najmniejszych szans, nawet na pięć procent. No, Janusz Palikot się dostał z wynikiem jedenaście procent. A jeszcze wcześniej pamiętam, jak kpiono ze mnie, jak mówiłem, że Andrzej Lepper się dostanie do Sejmu. No jakby, ja, ja nie wiem, z uporem takiego maniaka ten scenariusz się powtarza, bo potem jak już wygrał Duda, oczywiście nikt nie pamiętał moich wypowiedzi, no, ale mam je <laughs> nagrane w razie czego, ale nie chcę epatować sobą, to nie o to chodzi. Natomiast jak wygrał Andrzej Duda, Ostrzegałem, że to jest sygnał, że za moment wygra PiS wybory i że ja to widzę po prostu i że trzeba, że można coś z tym zrobić. Oczywiście politycy mnie wtedy zignorowali totalnie, tak jak sztab Komorowskiego. Jeszcze nawet ostentacyjnie się odcięli ode mnie. Mówili, nie, nie, my z Tymochowiczem w ogóle nie mamy nic wspólnego. My mamy tak doskonałych ekspertów, że sobie świetnie poradzimy bez Tymochowicza. No a ja oczywiście nie chciałem się narzucać nikomu. Zresztą nigdy się nikomu nie narzucam. No i sromotnie przegrali, tak jak przewidywałem. No, proszę Państwa, nie wiem, czy pamiętacie, no już nie wiem dokładnie, dwa miesiące temu, czy no wtedy, kiedy rozstrzygała się kwestia, czy, czy pan Radek Sikorski powinien kandydować na prezydenta, czy pan Trzaskowski. Wykonałem, ja, naprawdę ja nie mam żadnych sympatii politycznych, przysięgam. Ja uważam, że oni wszyscy należą do jednej bandy. Ale, ale mm, jednak osiem rządów bezprawia, osiem rządów pisowskiej dyktatury, no, zrobiło swoje i, i dlatego też ja, ja głównych wrogów mam przecież wśród polityków, więc niespecjalnie zależy mi, czy zależało, żeby PiS wygrał. I wtedy powiedziałem panu premierowi Tuskowi, że to był kardynalny błąd, że Radek Sikorski został odsunięty, bo było parę pomysłów bardzo dobrych, jak można było wykreować pana Radka Sikorskiego, mimo pewnej niechęci, mimo pewnego negatywnego elektoratu. Uważałem, że przy całej, nie wiem, no, życzliwości generalnie, bo ja nic nie mam przeciwko panu Trzaskowskiemu, nie znam go osobiście, nie mam żadnej urazy, ale on to nie jest, to nie był od początku dobry kandydat, mówiłem o tym od początku. No i wtedy, kiedy wybrano jednak pana Trzaskowskiego i, i mogłem przez parę dni zaobserwować podejście sztabu, a znam się troszkę na, no znam się bardzo dobrze na <laughs> działaniach tak zwanych specjalistów. Wtedy po raz pierwszy, jak mam nadzieję niektórzy z Państwa pamiętają, powiedziałem, że tak jak kiedyś pogratulowałem Dudzie, tak teraz niestety z przykrością muszę pogratulować zwycięstwa w tych wyborach panu Nawrockiemu, ponieważ to on wygra. No oczywiście teraz, te, tym razem to już w ogóle nie było żadnych komentarzy, bo przecież Tymochowicz się nie liczy.
Ale sztab, ja nie będę teraz wytykać, bo ja nie chcę pouczać nikogo, nie chcę dawać żadnych wskazówek, ale sztab Trzaskowskiego popełnił kolejne kardynalne błędy i wiedziałem dobrze, że nie dadzą sobie rady. I tak też się stało. Więc no, wtedy, w tym momencie wystosowałem, mimo przewagi, wydawałoby się Trzaskowskiego wtedy, wystosowałem stosowne gratulacje do pana Nawrockiego i z ogromną niechęcią, proszę mi wierzyć, z olbrzymimi pokładami przerażenia ponawiam te gratulacje, bo niestety, niestety pan Nawrocki w drugiej turze zdobędzie większość i będziemy mieli po prostu pisowskiego, pisowskiego prezydenta. No i chciałbym powiedzieć, że niestety moje przewidywanie, wiem to na pewno się sprawdzi, ponieważ nie ma żadnej świeżości, nie ma żadnego dobrego pomysłu na, na sztab pana Trzaskowskiego i to jest przerażające. Ja, ja nie wiem, oni się chyba, wiecie, przyzwyczaili do tego, że traktują sztab, pracę w sztabie, te wszystkie tam zastępy specjalistów, jako takie synekury, że to trzeba rozdać pieniądze, płacą im pewnie. Tam w ogóle nie ma myślenia kategoriami, kategoriami sukcesu, kategoriami kreacji, kategoriami y, zwycięstwa, tylko no po prostu chodzi o podział szmalu, jak zwykle. I no to, to jest tragiczne, to jest po prostu tragiczne. Podkreślam, ja naprawdę nie mam, a uważam, że to nie ma się czym przejmować tak po, poza tym, bo mm, specjalnie wielkiego to znaczenia naprawdę, proszę Państwa, nie ma. Czy prezydentem będzie pan X, czy pan Y. I tak, co było głównym błędem? Na, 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 tak, na taką jedną uwagę sobie chciałbym pozwolić. Zasadniczym błędem, który teraz ujawnię, pana premiera Donalda Tuska i pana Bodnara, było to, że nie stanęli na wysokości zadania. Kardynalnym błędem było to, że nie było natychmiastowych, radykalnych, konkretnych rozliczeń zbrodniarzy z PiSu, tak zwanych potworniaków. To był kardynalny, niewybaczalny błąd, za który teraz wszyscy będziemy płacić.
To, że, no ja nie wiem oczywiście, nie mam żadnych zakulisowych informacji, czy tylko chodzi o to, że PiS um, miał haki na, nie wiem, kogoś z rodziny pana Bodnara, a kogoś z rodziny pana Donalda Tuska, czy nie ochroniliście swoich rodzin odpowiednio, czy był jakiś szantaż. Dlatego, że sytuacja w sensie dosłownym była jednoznaczna. To mieliśmy do czynienia przez osiem lat, proszę Państwa, z ewidentną mafią polityczno-sądową. To jest ewenement w skali świata. Rządziła nami mafia sądowo-prokuratorsko-pisowska. No, obojętnie, czy ja mam jakieś sympatie polityczne, czy nie, no to na litość boską, proszę Państwa, to trzeba na trzeźwo y, umieć ocenić. A ja akurat, no, no myślę, że mam odpowiedni dystans. Obserwuję tę scenę z odległości dziesięciu tysięcy kilometrów. To było jasne, że jeśli natychmiast członkowie mafii, szefowie mafii, grupy przestępczej zbrojnej pisowskiej, w tym mój kuzyn oczywiście, Mariusz Błaszczak, jeśli nie natychmiast nie będą aresztowani, no to to grozi trzęsieniem ziemi. Z punktu widzenia partii oczywiście, no niekoniecznie z punktu widzenia Polski, bo to zbyt wiele nie zmieni też, nie przesadzajmy. Natomiast bardzo utrudni sytuację polityczną dla koalicji i dla Platformy. Trzeba było rozprawić się z nimi, trzeba było przejąć wcześniej służby, trzeba było postąpić radykalnie, tak jak w każdym normalnym państwie z przestępcami by postąp- postąpiono po prostu. To był pierwszy kardynalny błąd. Drugi kardynalny błąd polegał na tym, że <laughs> wy zrobiliście, tak jak zresztą wszyscy, ordynarną kampanię pseudoreklamową na prezydenta. No, ja już nie będę mówić o konkretach, bo mógłbym ich wymienić około dwustu. To było do wyrzygania nudne i to była typowa, mierna, marna po prostu kampania pseudoreklamowa. A trzeba było zrobić na wielką skalę kampanię mieszaną, kampanię polityczno-informacyjną i tego zabrakło, nie było nic z kampanii informacyjnej. Proszę sobie, szanowni politycy, wygooglować, co to znaczy, albo szanowni eksperci z Uniwersytetu Warszawskiego, z Uniwersytetu Krakowskiego.
I trzeci błąd. Trzeci błąd to, proszę Państwa, był wybór pana Trzaskowskiego, a nie pana Radka Sikorskiego. Dlatego, że do aktu kreacji na prezydenta, ja, ja wiem, że, że obywatelstwo brytyjskie, że szpieg, że podstawiony, że antypolak, ja to wszystko rozumiem, ja to wszystko rozumiem, ale, ale nie byłoby dyktatury pisowskiej, gdyby się udało wykreować pana Radka Sikorskiego, nie byłoby, znaczy mielibyśmy kapitalne znaczenie międzynarodowe, a tak przepadniemy po prostu, znaczy Polska przepadnie. Na szczęście mieszkam daleko. Ale przykro mi to wszystko obserwować. Przykro mi, bo ta buta, ta pogarda, brak kompetencji, no, no jest przerażający po prostu. No dobrze, ale już no, trudno, no to czwarty, ostatni punkt, który chciałem wymienić. Jeżeli już jest pan Trzaskowski, okej. No to na litość boską, dlaczego nie było jego kreacji? To, co zrobiliście, to była sprzedaż pana prezydenta Warszawy, to była sprzedaż pana Trzaskowskiego, sprzedaliście go po prostu. Ale sprzedaliście go niezgodnie ze sztuką teorii sprzedaży, tylko sprzedaliście go jak faryzeusze. Bardzo nieumiejętnie, bardzo źle. W taki sposób, że pan Trzaskowski pozostał w swoich krótkich spodenkach. No przykro, przykro na to patrzeć. I, i tyle. No, drodzy Państwo, jeśli sądzicie, że ten mój przekaz do kogokolwiek trafi, to jesteście w błędzie. Jeżeli sądzicie, że mm, politycy wyciągną jakiekolwiek wnioski z tego, to też jesteście w błędzie. E, e, historia się powtarza non-stop. Oni, kurwa, niczego się nie uczą. Po prostu. Przepraszam za słowo. <laughs> Jedyne, jedyne pasujące do tego, co mówię. Natomiast Państwa chciałbym uspokoić. To będzie oczywiście bardzo trudna sytuacja dla partii rządzącej. To będzie totalna blokada na wielu frontach. Nie wiadomo, czy sobie poradzą, czy nie. Ale z punktu widzenia obywatela, jednostki ludzkiej, może tak, to naprawdę nie ma wielkiego znaczenia, kto z nich zostałby, czy zostanie prezydentem. W ogóle wiara w to, że, że politycy, że nawet prezydent, no to jest urzędnik tylko państwowy, że w, w ogóle politycy, że zmienią ten świat, że wam przyniosą szczęście, jest, jest jakimś totalnym nieporozumieniem. Wy przestańcie, drodzy moi rodacy, przestańcie traktować politykę jak religię. Przestańcie nią żyć. Jeżeli coś chcecie zmieniać, to się organizujcie oddolnie. Wierzcie w sobie, organizujcie się, wreszcie się jednoczcie, zamiast się kłócić, a nie, nie odprawiajcie modłów do polityków, bo to nie są bogowie. To są reprezentanci systemu, szanowni rodacy, o czym niebawem się zresztą sami przekonacie. Panie Nawrocki, nie mam do pana uprzedzeń osobistych. Gratuluję panu, chociaż bardzo niechętnie. I cóż, i mogę tylko powiedzieć, że jedno jest dla mnie pewne. Jest pan mądrzejszy od obecnego prezydenta. Czy to się przełoży na jakąkolwiek formę niezależności, wątpię. Ale, ale, ale może poczuje się pan na tyle silny, żeby lepiej niż Duda, niż Andrzej Duda, zapisać się na kartach historii. A żeby to było możliwe, polskiej historii, a żeby to było możliwe, musiałby się pan z czasem, nie mówię, że na początku, ale z czasem uwolnić od PiSu. O ile oczywiście to będzie możliwe, o ile już nie zebrali na pana odpowiednich haków i na pana rodzinę, o ile nie będzie pan szantażowany tymi hakami. Okej. Szczerze mówiąc, nawet niespecjalnie się orientuję, czy minęła już cisza wyborcza u was, czy nie. Tak czy owak, wynik jest jaki jest. Druga tura jest przesądzona. No i nie ukrywam, że nie, nie jestem rozczarowany, bo wiedziałem dokładnie, że tak będzie. I cóż, mimo wszystko mam taki apel, żebyście nie koncentrowali się, szanowni rodacy, głównie na polityce, bo ona nie zastąpi wam radości życia ani szczęścia rodzinnego. Zacznijcie żyć swoim własnym życiem. I życzę wam jak najlepiej z dalekiej, z dalekiej, romantycznej, słonecznej, wspaniałej Azji Południowo-Wschodniej. Tutaj jest takie bardzo modne już od dziesięciu lat powiedzenie. The future belongs to Asia.
Przyszłość, tak czy owak, <laughs> należy do Azji. I jestem pewien, że tak właśnie będzie. Dlatego warto Azją się interesować, dlatego warto otworzyć się na Azję. Dobranoc Państwu.